Ksiądz January Żelawski. Opowieść o zapomnianym Gietrzwałdzie. Zwolennicy postanowili działać tak, aby w niczym nie obrazić proboszcza. Dlatego jeszcze tego samego dnia, przed wieczorem, przybył z Woryt Józef Gross, bardzo zacny gospodarz. Następnie opowiedział proboszczowi, jak wielki smutek, wprost żałoba, panuje w domu Samulowskich, że ich córka niby dopuściła się tak wielkiego kłamstwa, oszustwa i odtąd będzie wytykana palcem. Oni jako rodzice nie będą mogli pokazać się wśród ludzi. A co dopiero będzie, gdy przyjdą do Gietrzwałdu z tą swoją córką niby oszustką lub psychicznie chorą. Jako autentyczny przedstawiciel wsi zapewnił księdza proboszcza, że w Worytach wszyscy mieszkańcy są przekonani co do prawdziwości zeznań Barbary Samulowskiej. To dziecko jest aż nazbyt pobożne, żeby świadomie dopuszczało się tak wielkiego kłamstwa. To jest absolutnie wykluczone, zapewniał przedstawiciel z Woryt. Poza tym ten zacny człowiek zobowiązał się wobec proboszcza, iż od dnia dzisiejszego weźmie Barbarę do swego domu, aby wykluczyć jakąkolwiek zmowę z Justyną. Odtąd będzie już pod jego stałą opieką, aby nigdy nie spotykały się ze sobą. Najserdeczniej pożegnał się z proboszczem, a ten mu oznajmił, że to wszystko jeszcze raz przemyśli. Nic też dziwnego, że tego wieczoru proboszcz nie mógł znaleźć miejsca ani na plebanii, ani w kościele, ani wśród tłumu zgromadzonego pod klonem. A ten tłum dzisiejszego popołudnia gromadził się coraz liczniej, przeczuwając jakąś sensację. Może Barbara i Justyna nie posłuchają proboszcza i pomimo zakazu one normalnie przyjdą na nabożeństwo różańcowe. A jeśli przyjdą, to czy dziś ponownie objawi się im Maryja? Jeśli te dziewczyny nie przyjdą, to czy przyjdą te dwie starsze, panna i wdowa? Widząc tak wielki tłum, proboszcz mocno się zasmucił, iż jego poleceń nie posłuchali. A oni, nie słuchając go, stanęli tym samym po stronie młodych wizjonerek. Zanosiło się na to, że ten wieczór będzie dla proboszcza wyjątkowo smutny. Pocieszał się w duchu posłuszeństwem Barbary i Justyny, którym tutaj kategorycznie zabronił przybywać. O Barbarze już wiedział, że jej nie będzie, a co do Justyny, to także miał takie przekonanie. Jednak nie wiedział, bo i skąd miał wiedzieć, iż bardzo się mylił. 12-letnia Barbara z Woryt, zapewne z polecenia swoich rodziców, zastosowała bardzo szlachetną zasadę w religii katolickiej. Lepsze posłuszeństwo aniżeli nabożeństwo. Posłuszna decyzji proboszcza tego wieczora nie poszła pod klon na różaniec. Spełniła tym samym wolę swoich rodziców, którzy zawsze jej przypominali o świętym posłuszeństwie.
Wola proboszcza i rodziców została więc uszanowana. Tymczasem Justyna, pomimo kategorycznego zakazu proboszcza, przybyła na plac kościelny. Ukryła się gdzieś tam za płotem, aby z oddali spoglądać na wierzchołek owego klonu. Czy przez to dopuściła się wielkiego nieposłuszeństwa? Na pierwszy rzut oka tak. Zupełnie zignorowała bowiem rozporządzenie proboszcza, aby tutaj więcej już nie przychodzić. Idąc drogą tegoż rozumowania, z jej nieposłuszeństwa można by wyciągnąć następujący wniosek. Skoro była nieposłuszną, to także łatwo mogła być i nieprawdomówną. Aby udzielić prawidłowej odpowiedzi, musielibyśmy dokładnie poznać słowa, jakie wówczas wypowiedział proboszcz Weichsel do dwóch młodych wizjonerek. Dziś tych słów dokładnie nie znamy poza ogólnym stwierdzeniem, iż zabronił im przychodzić. Istnieje więc możliwość, że wypowiedział następujące słowa. Od dziś kategorycznie zabraniam wam przychodzić pod klon. Wedle jego przekonania ten zakaz zawierał polecenie zabraniające wstępu nie tylko pod sam klon, ale także i na cały plac kościelny. Odtąd aż do ewentualnego odwołania miały obowiązkowo przebywać w swych domach. Tak to polecenie zrozumiała Barbara Samulowska. To też tego wieczora pozostała w domu. Natomiast Justyna ten zakaz zrozumiała dosłownie, że nie wolno jej przychodzić tylko pod sam klon. Z tego wyciągnęła wniosek, że na plac kościelny to jej wolno przybyć i gdzieś tam z dala od owego klonu może ukryć się za płotem. Tak też ten czyn Justyny tłumaczy ksiądz Hipler, jeden z pierwszych delegatów księdza biskupa, wysłanych do Gietrzwałdu, jeszcze w czasie trwania objawień. Popatrzmy zatem, jak sama Maryja ocenia ten czyn. Justyna tego wieczoru, wmieszana w wielki tłum ludzi i ukryta gdzieś tam za płotem, naprawdę z dala od sławnego drzewa, razem ze wszystkimi odmawiała różaniec. Czy Maryja nawet w tym wielkim tłumie wyszuka swoją wybrankę? Czy też może o niej zapomni z racji dosłownego zrozumienia i wykonania polecenia proboszcza? Objawiająca się pani o swojej umiłowanej wybrance jednak nie zapomniała. Tym samym wzięła ją również w swoją obronę. Podobnie jak wcześniej, tak i teraz. Maryja objawiła się na klonie, a Justyna, choć z oddali, normalnie ją widziała. Widziała tak dokładnie, jak zawsze poprzednio lub po egzaminie do pierwszej komunii świętej.
Co więcej, chociaż sama była smutną, to wypowiedziała jeszcze dość znamienne słowa. Teraz ludzie jeszcze mniej wierzyć będą, jeszcze większe przyjdą na was prześladowania, ale to dla waszego dobra. A po chwili jeszcze dodała. Barbara Samulowska niech powie, co widziała. Wydaje się, iż w tym momencie z samego nieba rozpoczyna się obrona dwóch dziewczyn, niesłusznie oskarżonych o składanie fałszywych zeznań.